W tym filmie przedstawię wam 10 najgorszych gadżetów Brawl Stars, których moim zdaniem nie warto kupować. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. A więc pierwszy gadżet to słodkie fasolki, czyli drugi gadżet Chestera. A więc po aktywacji Chester otrzymuje losowe wzmocnienie na 5 sekund. A te losowe efekty to większe obrażenia, szybsze bieganie, szybsze przeładowywanie i leczenie 420 punktów życia w międzyczasie. Czyli coś w stylu gadżetu Poco. I chociaż każdy z tych wzmocnień jest super, a w szczególności te, które pozwala ci szybciej przeładowywać, to nigdy nie wiesz, jakie dostaniesz, ponieważ dostajesz je losowo. I w większości sytuacjach dostaniesz wzmocnienie, którego teraz nie potrzebujesz, przez co ten gadżet może być mało pomocny. Drugim gadżetem na tej liście to Fidget Spinner, czyli pierwszy gadżet do Dynamike'a. Po aktywacji Dynamike zaczyna się kręcić i rozrzuca koło siebie dynamit, w czym każdy jeden z nich zadaje 2400 obrażeń. Niby wygląda to na świetny gadżet, tylko że laski dynamitów praktycznie nie trafiają przeciwnika. Jak mówiłem wcześniej, co ten gadżet robi, to na filmiku było widać, że Max oberwała tylko jeden raz. Plus jego drugi gadżet, ładowanie plecaka, jest o wiele lepszy. Gadżet ten sprawia, że następny atak ogłusza przeciwnika na 1,5 sekundy, czyli idealnie tyle czasu, ile potrzeba na rzucenie dwóch dynamitów i beczki, aby zabić wroga. Trzecim gadżetem na tej liście to impuls odrzucający, czyli drugi gadżet Sama. Po aktywowaniu następny ult Sama odepnie przeciwników w momencie, kiedy jego pięścia łomoty się zatrzymają. Poza zadymą, gdzie ten gadżet może się przydać do obrony bramki i ewentualnie anulować ulta niektórych zadymiarzy, np. Franka lub Nani. Również może to robić o wiele lepszy gadżet, czyli pole magnetyczne, który sprawia, że przyciąga pobliskich przeciwników do jego pięścia łomotów, dzięki czemu można łatwo podejść do wroga. Czwartym gadżetem na tej liście jest zgniły banan, czyli drugi gadżet Asha. Po aktywowaniu Ash traci 25% swojego życia i w zamian zyskuje 40% swojej furii. A więc ten gadżet jest na liście najgorszych, dlatego że gwiezdna moc Asha, pierwsze uderzenie też jest mu w stanie zapewnić 40% jego furii. Ponieważ ta gwiezdna moc sprawia, że kiedy trafi przeciwnika swoim pierwszym atakiem, to zyskuje dwa razy więcej furii niż kiedy trafi swoim drugim lub trzecim. Również jego pierwszy gadżet pigułka na uspokojenie jest o wiele lepszy. Po aktywacji tracimy całą furię, ale leczymy się tyle w zależności od ile tej furii mieliśmy. Na przykład jak mieliśmy 100% furii, to Ash się leczył 2916 życia. I uwierzcie mi, ten gadżet uratował mi życie wiele razy. A więc piątym gadżetem na tej liście to duchowa zmiana, czyli drugi gadżet Gusa. Po aktywacji Gus traci 5% swojego życia, ale w zamian jego pasek z duchem od razu napełnia się do 100%. Więc gadżet ten jest najgorszy, ponieważ duszki Gusa moim zdaniem nie mają jakiegoś wielkiego wpływu na rozgrywkę. I gadżet Szalony Pękacz jest lepszy, ponieważ po aktywacji każdy duszek eksploduje, zadając 1700 obrażeń.
Można go użyć, aby łatwo zabić przeciwnika. Następny gadżet to upieczony z miłością, czyli drugi gadżet Perły. Po aktywacji, kiedy Perła wystrzeli swój atak w sojuszników, to uleczy im 25% życia w międzyczasie. Szczerze mówiąc, to ja nigdy nie widziałem, aby ktoś tego gadżetu używał w grze. Raczej dlatego, że jej pierwszy gadżet jest o wiele lepszy, ponieważ gadżet spalone ciasteczka sprawia, że po aktywacji Perła zada o 33% obrażeń więcej poprzez podpalenie przeciwnika. Następny gadżet to Matczyna Miłość, czyli drugi gadżet Eevee. Kiedy postawimy wielkie jajko z dziećmi Eevee i użyjemy gadżetu, to dzieci po wykluciu zamiast atakować przeciwników, to będą leczyć ciebie i twoich sojuszników. Więc ten gadżet jest na tej liście, ponieważ zanim te dzieci się wyklują, to albo zdołam się sam uleczyć, albo mnie prędzej zabiją. Również pierwszy gadżet w nogi jest lepszy, ponieważ możesz nim łatwo uciec lub przeskoczyć przez ściany. Następny gadżet to zwijacz obrotowy, czyli pierwszy gadżet Daryla. Po aktywowaniu Daryl wystrzeliwuje pociski we wszystkie strony i każdy z nich zadaje 600 obrażeń, plus ładuje jego super atak o 25%, jeżeli jego pocisk trafi wroga. A więc poza napadem, gdzie można zrobić trik, aby trafić każdy strzał w safe i zadać dużo obrażeń, to ten gadżet jest do niczego i myślę, że powinien dostać jakiś rework. A więc po aktywacji Poco usuwa negatywne efekty, np. truciznę sobie i swoim sojusznikom i zapewnia im 2 sekundy niewrażliwości. A więc ten gadżet jest na tej liście, ponieważ może trafić się gra, gdzie żaden z przeciwników nie będzie mógł dać żadnych negatywnych efektów, których mógłby ten gadżet usunąć. Plus dodatkowe leczenie z pierwszego gadżetu zawsze się przyda. Chociaż ta lista nie jest podzielona na od słabszych do najgorszych gadżetów, to najgorszy gadżet w grze zostawiłem na sam koniec. A mowa tutaj o Wlini, czyli pierwszy gadżet Artiego. A więc kiedy jesteśmy rozdzieleni z nogami, to po aktywacji gadżetu wysyłamy sygnał do naszych nóg i jeżeli ktoś oberwał od tego sygnału, to dostawał 700 obrażeń i został spowolniony. A więc ten gadżet jest praktycznie bezużyteczny, ponieważ jako sama głowa jesteśmy szybcy i na dodatek czasami jest tym ciężko trafić. Plus drugi gadżet, hakowanie, jest o wiele lepszy. Więc po aktywowaniu natychmiast zadaje obrażenia każdemu, kto był zaznaczony atakiem Artiego. Można tego użyć, aby łatwo zabijać wrogów. A więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie więcej. I piszcie wasze pomysły w komentarzu. Cześć!